Witam serdecznie, przegrywamy mecz zero do jednego. Byliśmy z zespołem zdecydowanie słabszym w dniu dzisiejszym. Nawet nie chodzi tylko o elementy czysto piłkarskie, w których przewyższał nas zespół z Sieradza, ale to, co najbardziej boli, to cechy wolicjonalne, gdzie widać było, że zespół Warty zdecydowanie bardziej chciał ten mecz wygrać. Mimo tego, że przeciwnik nie stworzył sobie kilku klarownych sytuacji, to eliminował nasze zachowania w fazie ofensywy, bardzo dobrze funkcjonowali w grze obronnej i za to trzeba im pogratulować. My musimy się wziąć mocno w garść i pokazać zdecydowanie lepszą jakość piłkarską, ale również charakter w następnym spotkaniu. Dziękuję.